Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej pomiędzy Aksam Unia Oświęcim a PBS Ciarko Sanok w ramach rozgrywek PLH. Proszę o podsumowanie pomeczowe przez trenerów. Oddaję głos trenerowi Ciarko Sanok.
Ja powiem ogólnie o spotkaniu, nie będę się rozdrabniał może na poszczególne tercje. Myślę, że mecz był naprawdę na znakomitym poziomie i grany w dobrym, wysokim tempie. Obydwie drużyny grały dobry, ofensywny hokej. Myślę, że mecz się mógł podobać naprawdę. No cóż, szkoda, że w tym spotkaniu nie udało nam się wywieźć chociaż punktu. Myślę, że w przekroju całego spotkania na ten punkt, na ten remis zasługiwaliśmy. Popełniliśmy może w końcówce meczu jeden prosty błąd i to nas kosztowało stratę punktów, tak bym powiedział krótko. Dziękuję.
Trener Franzen.
<clears throat> I think it was a good game. I feel this was the best team we played so far, especially the first period. They had really good speed. They turned the game really fast. And <clears throat> I will not say luck, but a little bit luck. We were kept in the game 1-1 in the first period. Then in the second period, I think we took over a little bit and did 2-1, 3-1. We could have scored 4-1 and 5-1, but a little bit luck as well. And you see that it's a team with a lot of talent, but we were a little bit scared in the third period. We took a little bit bad penalty and some mistakes, and it ended up 3-3. And it showed then what this team can do when they step up and they score the 4-3 and we can close the game. Really glad about the 3 points, and we need every point we can get. And I want to say thank you to the trainer, because I think it was a really good team and a really good game. It was a good speed, both ends, as he said, and yeah, I'm happy. That's it.
Trenerze.
Trener określił, że to był bardzo dobry mecz z obydwu stron, wiele akcji. Myśli, że to chyba była najlepsza drużyna jak na razie, co graliśmy przeciwko. W pierwszej tercji no, grali bardzo, bardzo szybko. Po prostu złapali nas kilka razy w strefie neutralnej na dużej szybkości, były te kontry. Nie chciałem mówić, że mieliśmy szczęście, no ale udało nam się po prostu zremisować tą tercję i w drugiej tercji podjęliśmy troszkę inną walkę, abyśmy przejmowali tą Ten mecz, no, w trzeciej tercji, no, kilka sytuacji takich, no, przede wszystkim kary, które były, no, wykorzystali tam dwie sytuacje, było 3-3, no ale na szczęście udało nam się czwartą strzelić i zakończyć to zwycięstwem. No, jesteśmy szczęśliwi, że mamy te trzy punkty, musimy walczyć o każdy punkt do końca regularnego sezonu.
Dzisiaj byli kibice Sanoka. Jest szansa na to, że kibice z innych drużyn będą częściej przyjeżdżali do Oświęcimia?
Znaczy kibice Sanoka byli tak naprawdę grupą niezorganizowaną, także my tutaj mamy zakaz przyjmowania kibiców gości.
Słyszałem, tak.
Jest uchwała zarządu i my tej uchwały musimy przestrzegać. Na ten moment nie ma takiej możliwości, ażeby kibice drużyn przyjezdnych z grupami zorganizowanymi przyjeżdżali do nas, ze względu na to, że te wymogi musimy spełniać poprzez halę lodową. A na ten moment oczywiście prace trwają modernizacyjne, ale...
Czyli o co chodzi? Jakich warunków nie spełniacie i na czym jest praca?
Znaczy inaczej, w uchwale Rady Miasta, znaczy prezydenta, która pozwala na imprezy masowe, nie ma takiej przewidzianej możliwości na przyjmowanie kibiców gości ze względu na niespełnienie wszystkich wymogów formalnych, PPOŻ czy też bezpieczeństwa. To jest kilkanaście elementów, które tam zostały wytypowane. W związku z tym tutaj no, nie mam takiej możliwości technicznej i prawnej.
Ja mam pytanie do trenera Ziętary. Przed tym meczem sporo kurtuazji, bo wypowiadaliście się o tym, że Unia jest drużyną silną, ale na razie coś tutaj nie trybi. Dzisiaj można powiedzieć częściowo zatrybiło, ale moje pytanie dotyczy tego, że tutaj na tym terenie gra się wam bardzo ciężko. Dwa mecze, dwie porażki.
Powiem tak, że ja <clears throat> Unię pod kierownictwem nowego trenera szwedzkiego jeszcze nie miałem okazji widzieć, a w tym sezonie jest to pierwszy raz, kiedy mam okazję się spotkać z tą drużyną, ale muszę powiedzieć od razu, że jest to zupełnie inna drużyna i nie ulega wątpliwości, że jest to drużyna, która gra zupełnie inny hokej w tej chwili i mogę powiedzieć, że tego spodziewałem się i spodziewaliśmy się generalnie, że będzie to hokej troszkę inny, oparty na grze ofensywnej, oparty na dobrej jeździe, na szybkiej dynamice, na szybkości te akcje przechodzą. Więc na pewno mówię, spodziewaliśmy się tego i dlatego między innymi tak ten mecz wyglądał, jak wyglądał, że było to znakomite spotkanie z obydwu stron. Obydwie drużyny preferują ofensywny hokej i ten hokej może się podobać, jest on ciekawy, kombinacyjny, ładny dla oka i tak jak powiedziałem, ważne w tym wszystkim, kto popełni o ten jeden błąd mniej w takim spotkaniu. Myśmy dzisiaj, mówię, w końcówce popełnili ten jeden błąd więcej. Ale tak jak mówię, no myślę, że ja zawsze od początku twierdziłem, zresztą kiedy objąłem drużynę i twierdziłem zresztą w wywiadach i w mediach, że Unia ma znakomitą drużynę i ogromny potencjał w tej drużynie, być może nie do końca on jeszcze eksplodował. Myślę, że widząc dzisiaj tą drużynę Oświęcimia, którą miałem możliwość oglądać i Świadczy to o tym, że ta drużyna faktycznie ją ma, faktycznie ma ten potencjał i w pełni ją dzisiaj zademonstrowała. I w pełni po prostu zademonstrowała dzisiaj to, co ma, co posiada. Także na pewno musimy się liczyć z tą drużyną i każda jedna musi się liczyć z tą drużyną, bo ja jestem przekonany, że do końca sezonu jeszcze wiele, wiele spotkań, wiele czasu, bodajże, nie wiem, nie chcę w tej chwili, może się pomylę, ale chyba, nie wiem, 60, ponad 60 punktów do zdobycia, więc ta tabela może się w każdej chwili odwrócić. Także i my musimy być cały czas skoncentrowani i walczyć o każdy jeden punkt, bo do końca ligi jest bardzo daleko.
Kogoś by pan wyróżnił ze swoich zawodników po dzisiejszym meczu? Kto zasłużył na miano najlepszego zawodnika?
Wie pan, ja jestem tego zdania, że drużyna wygrywa, drużyna przegrywa, więc kiedy wygra, wszyscy wygrywamy, kiedy przegramy, wszyscy przegrywamy i nie chciałbym nikogo w dzisiejszym spotkaniu szczególnie. Myślę, że cała drużyna dzisiaj naprawdę dała serce i widać było, że walczyła o każdy centymetr lodu, zresztą podobnie jak zawodnicy Oświęcimia.
Są jeszcze jakieś pytania?